Omijam Wiatola i Etola. <laughs> Siemandero, siemandero. Kolejna trasa, kolejne przygody, kolejne fajne drogi. Grunt, że asfalt jest. Ale tak powiem wam szczerze tak, już mi wymija-, mijałem się z motocyklistą, spoko. Mijałem się z rowerzystami, spoko. Mijałem się z samochodem, no to na takiej drodze żeśmy się nie minęli. Dopiero jak macie takie coś jak tutaj, to dopiero wtedy on troszkę mi cofnął, zjechał, no i ja przejechałem. Ale jakby jechała tu przeciwka ciężarówka, to nie mam bladego pojęcia, co byśmy zrobili. Generalnie taka droga jest tutaj, jak macie hmm, to jeden pas na autostradzie. Tak mniej więcej to wygląda tutaj. E, ciasno jest. Te gałęzie słyszę co jakiś czas, że zahaczają o, o, o lotkę u góry. E, no i teraz mamy już, wyjechałem w tamtą stronę, bo tam miałem rozładunek. Załadun-, załadowany byłem dwadzieścia cztery tony, a teraz wracam z powrotem całą drogą już na pusto. No i tutaj mamy teraz taką gorszą drogę dziurawą. No dziurawą, no, z podskoczkami, tam było lepiej. I tam dalej mamy jeszcze troszkę gorszą drogę, bo mamy bardziej węziej. Ale da się przejechać na szczęście. Nie ma tu jakiegoś dużego ruchu, więc nie jest źle. Także tak to wygląda. Także pamiętajcie, kocham tą robotę. Transport to nie są przelewki. O, o, i teraz będzie ciekawie. <laughs> O, teraz będzie ciekawie. O, ciekawe, co on zrobi. On jest wyższy niż ja. O, zjechał mi do rowu, to żeśmy przejechali. No i właśnie o tym mówiłem, no nie? Że tak to niestety wygląda. O, ja nie wiem, jakby na przykład ktoś jechał ten ciężarówką, która jest taka sama niska jak ja i nie dał rady zjechać do rowu, to co wtedy? To akurat jechał samochód ciężarowy, który jeździ po terenie i tak dalej, on ma napędy na wszystkie ośki i tak dalej, i jest wyższy, a ja bym tam mógł się zawiesić, ja bym bał się zjechać, ja bym wolał chyba zjechać na takie miejsce jak tutaj było, cofnąć i dopiero wtedy żeśmy się wymijali. Pamiętajcie, że tak to właśnie wygląda. O, osobóweczka następna jedzie, ale my sobie tutaj zjedziemy, bo mamy miejsce. Puścimy ją, pani podziękowała elegancko. Także pamiętajcie, jak chcecie iść na transport, to miejcie żelazne nerwy i bądźcie przygotowane na wszystko. Szerokości, powodzonka tam, do, do zobaczenia na trasie.